Tu masz.
Witamy Państwa Tczew.
To ile dać?
Ty, jak powiedział?
Jego 300 i on 250.
500 za dwa?
500 dam.
No bo no tak
Dobra, zabieraj.
Trzymaj, trzymaj.
miało być.
Boluś, weź.
Nie miało być tak, miało być
Czekaj, czekaj,
Ale zobacz,
250.
żeby nie...
Dobrze, <laughs> dobrze.
cały szatany się zesrał.
Kurwa, weź, żeby
To gdzie jest ciemne?
Dla ciebie.
latarkę pilnuję.
To ile żeś dał za tanie?
500.
Ile? A jemu dasz?
500 zł za winerki. Tutaj kolega kupił. Liczy kasę. To tego samczyka żeś wziął, tak? Czy to ty żeś wziął w końcu? Nie, tego.
Samca i samicę.
Parę całą, parę.
Czekaj, jestem. To nie jest para.
Ale że samiec i samica.
Samiec i on to jedzie na ogonie, są świeżo po
Wiesz?
No ale że para, no ale nie jest w parze.
odrobaczeniu.
Ma białe pan jeszcze ma? Całe?
Na razie koniec już.
Nie ma. Koniec już.
Na razie koniec jest.
Na razie winę.
Ja jeszcze mi samczyk potrzebny.
Ty trzymaj, bo zaraz mi wyjdzie, bo ja to
Już, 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 Bolek, już.
Spytaj się, czy ci nie znajdzie samca, słyszysz?
na...
A samczyka nie masz pan?
No, nie pomyślisz?
No nie ma już, mówi, żeby sprzedał, co miał, to by sprzedał. No się i koniec.
Wszystko kadra.
No.
Trzymasz?
Trzymam. Latarkę trzymaj, ja zaniosę ją.
Trzymaj, bo to...
Są świeżo po odrobaczeniu.
Okej.
Tam wzmocnię jakąś witaminą, ja bo one...
Trzymaj, bo... Winerki 500 zł.
Skończyłem odrobaczenie.
Proszę?
W piątek skończyłem odrobaczenie. Daj jakąś witaminkę, wzmocnij ich, rozumiesz i ten.
Witamin.
To Romek tam se da radę.
Pokaż Romek, co żeś kupił?
Winerki. Tu jeszcze je pod światełko.
Taki szymelkowaty?
Pokaż Państwu tutaj.
Nie no, taki zobacz, taki jest na białym ogonku prawie. Nie, nie dostaniesz nic lepszego. Kurwa.
Pokaż Romciu tutaj je bliżej na filmik, co żeś kupił.
Proszę bardzo.
To nie ma, no przecież tych nie ma, przecież on go Jasiu tu ma tego
Tu Romek.
Słuchaj, my byliśmy, gdzie my byliśmy teraz ostatnio?
takim. Ale ja wiem, bo ja jeżdżę teraz ostatnio, bo ja widziałem, jak pchałeś, kurwa, bo sami jak tego popierałeś.
Na wystawie wszędzie byliśmy.
Przecież w tym.
Byliśmy na wystawie tam.
Busami pchaliście, kurwa, z Zakopana.
Ta,
No.
W telewizji byłeś, oglądałem, kolorowej nawet.
o, dobrze mówisz, dobrze. No, no. <laughs> Dobrze mówisz, dobrze mówisz, dobrze mówisz.
Tak? Jak wyszedłem, dobrze? Czy ryj zakazany?
Bardzo dobrze, wiesz? Ale młodziej, wiesz?
Tak? Kurwa mać.
Musisz plecami się pokazywać teraz, kurwa.
Także Romek już kupił, zadowolony. No ten, no bo kurde.
Jeszcze samczyka.
Ty tam tu popatrz tego, tu takie są takie koczki bardziej.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Tu nagramy kolegi. A gdzie nie nagrywa? A gdzie nie byliśmy jeszcze?
Co?
Gdzie nie byliśmy jeszcze? To idziemy. Jak tam nie byliśmy, to idziemy. A na tamtych stołach. Idziemy panowie dalej, zobaczyć z panem Romkiem, czy mu się udało dwa zakupić. Ja szukam białych winerków, ale ja tych białych to chyba nie dostanę. Ale to nic, może jeszcze tak się gada. Nieraz ktoś może przywieźć na któryś rynek. To tak niby nie ma, nie ma, nie ma. A w każdej chwili mogą coś przywieźć, nie?
No tak.
Panie Romku, tak jest czy nie?
Oczywiście, panie Bolesławie.
Lecimy, tak lecimy. Bo na razie szukamy, to lecimy szybko, bo szukamy do parek. Tutaj to chyba raczej nieraz
No ale wiesz, może winerkę kupię sobie długą. Nie wiadomo puścimy.
winerkę długą.
No, długą winerkę.
Winerkę długą szukamy jeszcze. A szukamy jeszcze dlatego tych zakonników, tak? Trzech
Ta, 3 zakonniki.
Łysy, szukamy dla ciebie trzech zakonników, ale na razie nie widać. Na razie nic nie widzimy.
Nic nie znajdzie.
<laughs> Siemano, siemano. Znajdziemy, może zakonniczku może i znajdziemy jakieś.
Tam gdzieś miał na końcu. Tam po prawej stronie.
Gdzieś po prawej, gdzie oni mówi te zakonniki? Co?
No to coś mówię.
Po prawej, po prawej, po prawej, zakonniki. To chyba dalej. Gdzie te zakonniki, gdzie te... A tutaj co mamy? A, same białasy. Gdzie on mówił?
Po prawej.
Gdzieś po prawej mówił, po prawej zakonniki. To nie widać, zakonników nie widać. Tu mamy NFK i... Ale już ludzi przyjeżdża, już się zaczyna... Nie, Romciu, co patrzysz?
Tu jest winer. Co to ten winer jest?
To co?
Ten winer?
To jest samiec.
A ty co potrzebujesz?
Samica.
Samicę? Taką zwykłą oczywiście.
Taką zwykłą, do tego kurwa to.
Żebyś tam ci karmiły, tak? Czy co? O co chodzi?
Tak, na mamkę, nie?
Nie wiem, gdzie oni pierdoli o tych zakonnikach, bo ja nie widzę tych zakonników. Na razie ale zobaczymy jeszcze tam zaraz. Może tam coś znajdziemy. Panie Romku, no temu łysemu bym kupił te trzy zakonniki, bym nie... No ale jak nie będzie, no to nie będzie, no to ja mu też nic. O, tu ładne czerwone jakieś papuszki. Muszę tej kupić właśnie, bo już klatkę mam dla wnuczki.
Co dla wnuczki?
No chciała dwie papugi i już klatkę jej kupiłem.
A te papugi?
No i nie ma też tych, gdzie oni to widzieli, te zakonniki? Nic nie widać, nie?
Nie, nie mam.
Gdzie oni to widzieli? Gdzie oni to widzieli, te zakonniki? Tutaj to są czerwone. Tutaj co mamy? Winerki nie ma, tego nigdzie nie ma.
Oj, po oczach.
Oj, przepraszam. Na razie pauzujemy. Romek ładnie, trzeba je nagrać.
Nie, no fajne są szyby.
Ty, to.
A to para mają, tak? Para tych wertelków.
Para.
Cena jaka?
150.
O, tutaj dla widzów 150 zł za parkę. Mają też szmelki, dwa samce. Tutaj co, blowinerki i widynki.
To już dzisiaj taki rynek większy jest, nie panowie? Dzisiaj już tak już trochę mniej, już
A w tamtym tygodniu było 4 klatki.
tylko, o to w tym jak się polepszyło, to panowie mówią, że tylko były 4 kratki.
A ja. 4 dosłownie. Co? No, ja tam też podejdę zaraz.
Te widynki tam to różnie cenią, po 100, po 70, tam niektóre po 8, tak?
Tak, tak.
Jakoś tak było, nie? Także idziemy zobaczyć jeszcze dalej, co tu mają ciekawego. Kariery to już wam pokazywałem. Tutaj trochę jasnych. O, tu mamy pana Andrzeja z tej strony, a tu Bolka z tej strony, także pozdrawiamy wszystkich panowie.
I co teraz nagrywasz dobrze?
No na razie idzie, 4 minuty idzie.
Ja dużo tyle.
Ale musisz mi właśnie mi pokazać tam, bo no właśnie.
Dużo i tak ci pokazuję.
Człowiek tyle
Jasne.
czasu i się nie zna.
16:30. Ja będę dzisiaj później.
Króliczki bardzo ładne.
Ja samice to z tego, z Węgrów sprowadzałem. A wiesz chodź.
Wlazłem kiedyś. Sam się wlazłem.
Dzisiaj dosyć dużo gołąbków jest. A to winerka to jest kupione, nie? Tutaj kupili piękne winerki. Drobniutkie, malutkie.
Dwie samiczki, no.
Dwie samiczki.
Patrz, on ma kurwa te.
Dwie samiczki bardzo ładne gołąbki.
Co ma?
Ślicznotki. Mają widynów. Budapesztu. Konciate, konciaty.
Albo jak będziemy wracać.
Trzech samców.
Samce?
Łyse tutaj, zobacz, zakonniczki. Tutaj ten na pewno jest samiec, tylko nie ma tego właściciela tutaj.
Tu jest samiec, ten chyba też na pewno. I kto wie, czy tamten nie jest, tylko jedna samica jest.
Tu jest takie, nie wiem, czy to mogą takie być siwe? A, bo chciał, no mogą, siwe. A to są samce dwa?
To To do dwa samce, a tu samica.
I po ile on za nie chce?
Po 5 dych, bo on z Bydgoszczy też z wystawy je brał.
A czemu je sprzedaje, jakie brał z wystawy?
No bo ma teraz inne, znowu kupił i to jak na wiosnę się przewraca w głowach,
<laughs>
to zawsze tak jest.
Dobre, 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 dobre.
My też kupili, kolega kupił karierów i kurwa dzisiaj sprzedałem, bo na nogi siadł.
Tak?
Nie chodzi i co zrobić.
To może tego...
Teraz jeszcze Rzeszowskie przywiozłem.
Ten to na pewno jest samiec, ten czarny, nie?
To i tu zakonnik też samiec jest. On mu obstawia, że te dwa są samce, ale
No tak obstawia, no że mu samicy mu nie kupił, bo on te trzy samce to...
ale to raczej tego, tylko będzie jedna samiczka z nich wygląda.
Dobra, to na razie zobaczymy. A za łyski ile? Kogo to?
A to on kupi.
A to on kupił, ajojojo.
Na krótkich dziobach
Dobra, ja idę teraz paniki tam wziąłem.
No takie dosyć ładne, nie?
takie dosyć, no mało się spotyka ptaków.
No. O takie łyseczki. Pokaż się ładnie, pokaż tutaj. I pokaż się, tamten ma jeszcze chyba krótszy dziób. <laughs> Nie, no gdzieś lata, no jak to Andrzej. Ten cepelek łapany 30 km ponad od Elbląga. Tyle przeszedł. Jastrząbek go wystraszył chyba ostro. A to jest Andrzeja, ale wróci do domu, będzie latał dalej. Tutaj chciałem tego krymeczka wziąć, ale na razie szukamy jeszcze, może się znajdzie lepszy. Ma dwa samczyki. Tutaj jest jeden samczyk, tu następny. I samiczka żółta. Samczyki, a Bolek szuka samczyka. A te pierdolą, że na razie mam jeszcze poczekać chwilę. Tutaj zakupiłem dzisiaj takie. Mają być dwa samczyki, dwie samiczki. Może i będą. A jak nie, to będziemy kombinować, nie? A jak nie, to będziemy kombinować, kurwa.
Raczej będą.
Prawdopodobnie będą. Dobra, idę po kartonik.
Weź się w rękę. Kurwa, jak ja
Tutaj kolega kupił taką wiedeńską. Malutka, fajna. Czarniutka.
50 zł dałem, ty.
No i tylko mówi 50 zł dał.
Fakt faktem, że to jest dwulatka, ale...
To co z tego?
No.
Ale Witek będzie miał.
No bo on ma samca i nie może dostać samicy, nie?
No właśnie, właśnie.
Zadzwoniłem do niego i... Nie, ładna, malutka.
Dobra, muszę teraz kartonik wziąć, iść po wiedeńskie też, bo kupiłem.
Naprawdę.
Naprawdę malutka, ładna.
A ta klatka, jak ona się rozkłada w ogóle? Chyba to się ściąga.
No to trzeba pozdejmować to, bo to się załamie wszystko tego i wtedy one położysz.
Aha.
Górę zdejmiesz. Zaraz, ta góra jak ona tu. O, tu jest też zatykana, o, widzisz? Górę też, o, widzisz?
No, no.
No, tak o. I wszystko położysz.
Także dzisiaj dosyć duży targ.
No już się pytali, czy klatka nie na sprzedaż.
No ja wiem, to ja wiem.
Nie, ja chcę się
To pary są tych?
No on...
Papużek?
Halo!
To pary są?
Musisz zobaczyć sam.
A jakie to są? Nie, bo to dla wnuczki chcę pokazać jej, tu nagram jej jakie tego, bo ja muszę jej kupić, bo ona chce i po ile taka parka?
400 za to wszystko, stówka sztuka.
A to dwie pary są, czy to są? Nie wiadomo.
To jest samiec na 100%, tamta samica na 100%, ale z tych to jedno będzie samica z tych oranży, nie? To jaśniejsze, jeszcze nie jestem 100% pewny, nie?
Mhm.
To jaśniejsze, nie?
Za tydzień pan też tutaj jest?
Nie, nie będzie za tydzień.
No to ile?
500.
500, także takie papuszki chcę kupić dla wnuczki, także pozdrawiamy wszystkich, koniec rynku tutaj na Tczewie, lecimy do domu, pozdrawiam.